W wieku 34 lat Michał Szpak przerywa milczenie. Takiej deklaracji nikt się nie spodziewał. Artysta, który przez lata budował wizerunek enigmatu, nagle ujawnia prawdę o swoim życiu uczuciowym. Szpak, jeden z najbardziej charyzmatycznych głosów polskiej sceny, od zawsze chronił prywatność jak tarczę. Ani jedno słowo o partnerze, ani jeden przeciek. Aż do teraz. Ta chwila wstrząsnęła opinią publiczną. Jedno zdanie wypowiedziane podczas krótkiego spotkania z mediami sprawiło, że publiczność dosłownie zamarła. Dlaczego artysta, który konsekwentnie unikał pytań o miłość, nagle decyduje się odsłonić najgłębszą część siebie? Co wydarzyło się za kulisami jego życia? I co najważniejsze, kim jest osoba, którą Szpak po raz pierwszy nazywa swoim życiowym towarzyszem? Reakcje fanów i mediów były natychmiastowe. Sieć zapłonęła, nagłówki eksplodowały, a pytania mnożą się z każdą godziną. Czy to początek nowego rozdziału w jego karierze i życiu osobistym? W wieku 34 lat Michał Szpak staje w punkcie zwrotnym swojego życia. Dojrzalszy niż kiedykolwiek wcześniej, po latach kariery pełnej sukcesów, presji, oczekiwań i nieustannego bycia na świeczniku, artysta zaczyna patrzeć na siebie i swoje wybory z nowej perspektywy. To nie jest już ten sam buntownik z czasów debiutów, ani ekscentryczny performer z Eurowizji. To człowiek, który przeszedł przez głośne wzloty i ciche upadki, zrozumiał wartość spokoju, stabilności i autentyczności. I właśnie ta przemiana doprowadziła go do decyzji, która wstrząsnęła opinią publiczną. Po raz pierwszy od lat mówi o miłości, której nigdy nie zamierzał ujawniać. Szpak wielokrotnie przyznawał, że żyje pod ogromną presją. Oczekiwania mediów, dociekliwość fanów, spekulacje w sieci, a do tego powszechna mania śledzenia każdego gestu gwiazd. Wszystko to sprawiało, że życie prywatne traktował jak jedyną przestrzeń, którą może kontrolować. A jednak właśnie teraz, w tym momencie kariery, kiedy mógłby nadal milczeć, decyduje się mówić. Dlaczego teraz? Co takiego wydarzyło się w jego życiu, że przerwał mur, którego przez lata nikt nie potrafił sforsować? W jego słowach pojawia się wątek osoby, która od dawna towarzyszy mu w życiu, chociaż nikt z zewnątrz nie miał o tym pojęcia. Artysta nie zdradza imienia, nie opisuje szczegółów, ale pozwala zajrzeć za kurtynę, mówiąc więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Podkreśla, że partner jest kimś, kto wniósł do jego codzienności spokój, równowagę i ogromne wsparcie emocjonalne. Kimś, kto towarzyszył mu w najtrudniejszych chwilach, kiedy świat widział tylko uśmiechy na scenie, a za kulisami trwała walka z samotnością. To właśnie ta szczerość uderza najmocniej. Nagle okazuje się, że w życiu Szpaka Od dłuższego czasu obecna była osoba, której nikt nie dostrzegał i to ona stała się największym zaskoczeniem dla fanów. Najbardziej elektryzuje jednak moment, gdy Szpak przyznaje, że ta osoba była przy nim od lat. To zdanie, krótkie, ale naładowane emocjami, wywołuje natychmiastową burzę w sieci. Fani zastanawiają się, jakim cudem przez tak długi czas udało mu się ukryć coś tak ważnego. Czy to możliwe, że podczas tylu koncertów, wyjazdów, nagrań partner był tuż obok, tylko starannie niewidoczny? Czy to on wspierał go podczas najbardziej wymagających okresów kariery? Jedni mówią o romantyzmie, inni o szoku. Jedni gratulują odwagi, inni próbują tropić najmniejsze szczegóły, szukać zdjęć, analizować wcześniejsze wpisy i wywiady. Internet żyje tą sprawą jak lawiną, która pędzi w dół i porywa wszystko po drodze. Media wchodzą do gry natychmiast. Redakcje analizują archiwalne fotografie, nagrania, przypadkowe kadry z backstage'u. Padają pytania, czy partner był obecny na trasie koncertowej, czy podróżował z nim za granicę? Kiedy zaczęła się ta relacja? Dlaczego oboje zdecydowali się na tak długie milczenie? Odżywają stare plotki z show biznesu, spekulacje o tajemniczych towarzyszach, nieznanych sylwetkach pojawiających się na odległych ujęciach. Teraz, w nowym świetle tych słów, wiele sytuacji z przeszłości przestaje wyglądać przypadkowo. Przez lata Szpak unikał pytań o miłość wręcz mistrzowsko. Nieraz kończył wywiady śmiechem, żartem albo żelaznym zdaniem, że prywatność to jego jedyna świętość. W kuluarach krążyły plotki, ale nigdy nic nie potwierdzono. W środowisku muzycznym mówiono, że artysta zamknął ten obszar życia na wszystkie zamki i szyfry. Nikt nie odważył się drążyć tematu zbyt głęboko, bo wiadomo było, że to jedyna granica, której nie wolno przekraczać. A jednak mimo lat prób mediów i domysłów fanów, nikt nie spodziewał się, że prawda okaże się tak prosta i tak jednocześnie poruszająca. Największym wstrząsem okazuje się jedno zdanie wypowiedziane przez Szpaka podczas spotkania z dziennikarzami. Zdanie, które w kilka minut obiegło wszystkie media. Mówi w nim, że nie chce już żyć w rozdarciu między sceną a sobą, że miłość, która była jego siłą, nie zasługuje na to, by stale ją ukrywać. To wyznanie ma w sobie ciężar lat milczenia. W jego głosie słychać emocje, ale też ulgę, jakby wreszcie pozwolił sobie oddychać pełną piersią. Reakcje są piorunujące. Znani artyści komentują to w sieci. Niektórzy gratulują odwagi, inni piszą, że wiedzieli, że taki moment prędzej czy później nadejdzie. Fani tworzą setki wpisów, relacji i nagrań, w których starają się odczytać każde słowo, każdy gest, każdą pauzę.
Część osób jest wzruszona, część wstrząśnięta, część uznaje, że to symboliczny przełom w jego karierze. Ale najważniejsze jest jedno. Nikt nie pozostaje obojętny. Ta deklaracja sprawia, że pojawia się nowa fala pytań. Czy Szpak zdecyduje się pokazać partnera publicznie? Czy w jego najnowszych projektach usłyszymy więcej o tej miłości? Czy towarzyszy mu on podczas nadchodzącej trasy koncertowej? A przede wszystkim, czy to wyznanie otworzy nowy etap w jego życiu artystycznym? Szpak nigdy nie ukrywał, że emocje są paliwem jego twórczości. Teraz, gdy odsłonił część swojej najbardziej intymnej historii, wielu zastanawia się, czy to przełoży się na zupełnie nowy rozdział muzyczny. Obserwatorzy sceny muzycznej mówią o tym jako o jednym z najbardziej przełomowych momentów w jego karierze. Ujawnienie relacji tak długo trzymanej w sekrecie może zmienić sposób, w jaki widzowie odbierają Szpaka. Może zbliżyć go do publiczności jeszcze bardziej niż dotąd. Jednocześnie rodzi oczekiwania wobec nadchodzących projektów. Czy jego następne utwory będą bardziej osobiste? Czy pojawi się album inspirowany miłością? Czy artysta zacznie łączyć twórczość ze swoim prawdziwym, emocjonalnym światem w sposób otwarty? Wszystko wskazuje na to, że to dopiero początek serii wydarzeń, które będą śledzone z ogromną intensywnością. Każde kolejne wystąpienie Szpaka, każde zdjęcie z kulis, każdy post w mediach społecznościowych teraz nabiera nowego znaczenia. Fani czekają, dziennikarze analizują, a cała Polska wstrzymuje oddech, zastanawiając się, jakie będzie jego następne słowo. Atmosfera jest gęsta, pełna napięcia i niedopowiedzeń, a jednak nikt nie ma wątpliwości, że to, co teraz odkrywa Szpak, jest jednym z najbardziej poruszających momentów w jego życiu publicznym. W miarę jak kolejne godziny mijają, napięcie tylko rośnie. Każdy nowy komentarz, każde ujęcie z poprzednich koncertów zaczyna nabierać innego znaczenia. Fani dzielą się nagraniami sprzed miesięcy, wskazując momenty, w których Szpak wyglądał na wyjątkowo spokojnego, bardziej wyciszonego niż zwykle. Padają pytania, czy to właśnie wtedy w jego życiu pojawiła się ta konkretna osoba. Czy to dlatego podczas jednej z tras miał w oczach ten rodzaj cichej pewności, której wcześniej u niego nie widziano. Ten obraz wraca teraz jak echo w nowych okolicznościach, intensywniejszy i bardziej wymowny niż kiedykolwiek. W mediach pojawiają się analizy ekspertów od wizerunku, którzy mówią, że artysta dojrzewał do tego momentu przez wiele lat. Ich zdaniem widać po nim coś, co trudno uchwycić słowami.
Pewność, którą daje mu świadomość stabilnej relacji. Odwaga, która przyszła po długim czasie ukrywania tego, co dla niego najważniejsze. W jednym z programów telewizyjnych dziennikarz wskazuje, że Szpak po raz pierwszy od dawna wygląda jak ktoś, kto wyrwał kamień z własnego serca. Ta metafora zaczyna krążyć po sieci, rozpowszechniana przez fanów, którzy widzą w niej esencję całej sytuacji. Jednocześnie na światło dzienne wychodzą szczegóły, które wcześniej wydawały się nieistotne. Krótkie nagranie z backstage'u, na którym artysta odwraca się i uśmiecha do kogoś stojącego poza kadrem. Zdjęcia z lotniska, gdzie szedł o krok bliżej nieznanej sylwetki. Wpis w mediach społecznościowych sprzed 2 lat, w którym wspomina, że wreszcie odnalazł spokój, którego szukał od dawna. Wówczas nikt nie zwrócił na to większej uwagi. Dzisiaj te elementy układają się w pełniejszy obraz, jakby puzzle składały się na oczach całej Polski. Ludzie w komentarzach piszą, że czują się jak świadkowie czegoś przełomowego, nie skandalu, nie plotki, raczej odsłonięcia prawdy, której nie spodziewali się usłyszeć. Wielu fanów przyznaje, że czuje wzruszenie, bo artysta, który przez lata nie dopuszczał nikogo za blisko, nagle pokazuje swoją najbardziej ludzką stronę. Ta reakcja miesza się jednak z ogromną ciekawością. Padają dziesiątki pytań o to, jak wygląda ich relacja na co dzień, kto pierwszy przełamał milczenie, kiedy padły najważniejsze słowa, ile wspólnych chwil pozostawało w cieniu sceny. Tymczasem w rozmowach branżowych zaczynają pojawiać się opinie, że to wyznanie może mieć realny wpływ na jego przyszłe projekty. Producenci spekulują, czy w jego nowych nagraniach pojawią się odniesienia do tej relacji. Czy muzyka, która powstanie po takim emocjonalnym przełomie, będzie bardziej intymna, bardziej dojrzała, bardziej prawdziwa niż cokolwiek, co tworzył wcześniej. Współpracownicy mówią półgłosem, że od jakiegoś czasu zauważali w nim zmianę, jakby niósł w sobie sekret, który dodaje mu siły, a jednocześnie ciąży na nim niewidzialnym ciężarem. W jednej z rozmów radiowych prowadzący przypomina sytuację sprzed kilku miesięcy, kiedy to Szpak podczas koncertu przerwał na chwilę śpiew, patrząc w dal z wyraźnym wzruszeniem. Wtedy wszyscy myśleli, że to emocje związane z tekstem utworu. Dzisiaj słuchacze zastanawiają się, czy to właśnie ta ukrywana relacja była powodem tej nagłej fali uczuć. W komentarzach pojawia się coraz więcej głosów, że artysta już dawno próbował coś zakomunikować, ale nie był gotów zrobić tego wprost. Mimo rosnącego szumu medialnego, słowa, które wypowiada Szpak, pozostają niezwykle stonowane i pełne intymności. Nie ma w nich sensacji, nie ma chęci przyciągnięcia uwagi. Jest za to prawda, spokojna i jednocześnie potężna. Ta szczerość sprawia, że ludzie czują się dotknięci, Jakby artysta zaprosił ich do najbardziej osobistego fragmentu swojego życia. I właśnie to tworzy atmosferę, która nie gaśnie z każdą godziną, lecz przeciwnie narasta, oplatając wszystkie dyskusje, artykuły i nagrania. Co chwila pojawiają się nowe interpretacje jego wyznania. Jedni twierdzą, że przerwanie milczenia było wynikiem narastających plotek. Inni mówią, że to efekt dojrzałości, która przyszła z wiekiem i doświadczeniem. Jeszcze inni przekonują, że to miłość sama pukała do drzwi tak długo, aż artysta nie mógł już jej ignorować. Każda z tych wersji żyje własnym życiem. Każda tworzy dodatkową warstwę emocji w tej historii, która rozgrywa się teraz na oczach całego kraju. Choć prawda wciąż pozostaje owiana tajemnicą, nikt nie ma wątpliwości, że Szpak znajduje się na najważniejszym zakręcie swojego życia. Jego wyznanie staje się punktem odniesienia dla wszystkich spekulacji i przypuszczeń. Publiczność czeka na kolejne słowa, media na kolejny gest, przyjaciele na moment, w którym artysta postanowi odsłonić kolejny fragment tego, co dotąd skrywał. W powietrzu wisi poczucie, że wszystko dopiero się zaczyna, a to, co usłyszeliśmy dotąd, jest zaledwie pierwszą odsłoną czegoś o wiele większego. W kolejnych godzinach historia nabiera jeszcze większej intensywności. Im więcej osób zabiera głos, tym bardziej staje się jasne, że to wyznanie wywołało efekt domina, którego nikt nie mógł przewidzieć. W sieci rośnie liczba relacji fanów, którzy opisują, jak odbierali Szpaka przez lata. Wielu z nich wraca pamięcią do momentów, kiedy wydawał się wyjątkowo zamyślony, jakby niósł w sobie coś, czego nie potrafił wtedy wypowiedzieć. Teraz te wspomnienia zyskują zupełnie nowy sens i wypełniają przestrzeń między słowami artysty. Pojawiają się także nagrania z koncertów, na których jego spojrzenia wydają się bardziej świadome, bardziej ciepłe, jakby kierowane ku komuś konkretnemu. Ludzie zaczynają analizować każdy detal, każdy gest, każde westchnienie. Jedna z fanek opowiada, że podczas spotkania z artystą na backstage'u zauważyła, że spoglądał w stronę drzwi z wyraźną tęsknotą, jakby ktoś tam stał i czekał. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi, teraz nagle wszyscy chcą zrozumieć, co oznaczała ta chwila. Media dopytują współpracowników i znajomych artysty, ale nikt nie chce powiedzieć zbyt wiele. Milczą ostrożnie, choć w ich wypowiedziach widać, że cała ta sytuacja ma głębsze korzenie niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Jeden ze znajomych branżowych mówi z wyraźnym namysłem, że Szpak od dawna żył jak ktoś, kto ma w sobie ogromną tajemnicę, ale nie był gotowy się nią podzielić. Teraz, gdy to zrobił, wygląda, jakby wreszcie mógł stanąć na scenie bez tego niewidzialnego ciężaru. W przestrzeni publicznej zaczyna się intensywna dyskusja o tym, co oznacza decyzja artysty. Nie chodzi tylko o miłość, ale o odwagę, by powiedzieć coś, co przez lata wydawało się dla niego nieprzekraczalną granicą.
Ludzie zastanawiają się, ile odwagi potrzeba, aby dopuścić świat do najbardziej wrażliwej części swojego życia. Padają słowa wsparcia, pojawiają się wzruszające komentarze o tym, że szczerość Szpaka daje siłę innym, którzy również ukrywali swoje emocje z obawy przed oceną. Tymczasem artysta pozostaje wycofany, jakby sam potrzebował czasu, żeby oswoić skalę tego, co się wydarzyło. W jego najnowszych wypowiedziach słychać jednak delikatną nutę ulgi, jakby nareszcie mógł mówić swoim własnym głosem, nie chowając się za metaforami i obrazami, które przez lata miały chronić jego prywatność. To sprawia, że publiczność jeszcze bardziej pragnie zrozumieć, jak wygląda jego codzienność, jak ta relacja wpływa na jego twórczość i jak zmieniła go jako człowieka. W pewnym momencie pojawia się fragment wywiadu sprzed 2 lat, w którym dziennikarz zapytał go o samotność. Szpak wtedy zawahał się na kilka sekund, po czym udzielił bardzo krótkiej odpowiedzi. W tamtym czasie niewielu zwróciło uwagę na tę pauzę. Teraz jednak stała się ona przedmiotem wielu analiz. Fani zastanawiają się, czy to właśnie wtedy zaczynało się w nim coś zmieniać, czy już wtedy w jego życiu istniała osoba, która dawała mu oparcie i poczucie bezpieczeństwa. Nie brakuje też głosów, że to wyznanie może zmienić sposób, w jaki artysta kontaktuje się ze swoją publicznością. W komentarzach ludzie piszą, że czują się, jakby Michał zbliżył się do nich o krok, jakby nagle przestał być tylko ikoną sceny, a stał się kimś, kogo można zrozumieć i komu można współczuć. To nowe, niezwykle intensywne połączenie rodzi jeszcze większe zainteresowanie jego przyszłymi projektami. Każdy ślad, każda wzmianka, każdy obraz staje się teraz częścią większej układanki. Atmosfera nieustannie się zagęszcza, jakby wszyscy czekali na kolejny impuls, kolejne słowo, kolejny gest, który odsłoni następny fragment tej historii. Publiczność jest całkowicie pochłonięta, a sama opowieść wydaje się tak żywa i dynamiczna, jakby rozwijała się w czasie rzeczywistym na oczach całego kraju. W miarę jak emocje opadają, pojawia się jednak nowy wątek, który ponownie rozpala ciekawość opinii publicznej. Jeden z dziennikarzy zauważa, że w ostatnich tygodniach w mediach społecznościowych artysty pojawiały się subtelne zmiany. Krótkie, pozornie nieistotne